Siema, siema, z tej strony Angela. Witam Was na moim kanale. Dzisiaj będzie odcinek o napadach na kasyno. E, dam Wam kilka rad, kilka bardzo przydatnych rad. E, pewnie o niektórych wiecie, a o niektórych pewnie nie. Także polecam posłuchać. W tym odcinku zajmę się podejściem agresywnym. Być może nagram też filmik z podejścia cichego i sprytnego, ale to już zależy od tego, jak przyjmie się ten, ten film. Także lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, a na pewno za niedługo pojawi się materiał z podejścia cichego i z podejścia sprytnego. Ok, bez zbędnego przedłużania. Podejście agresywne. Podejście agresywne zawsze, zawsze róbcie do dzieł sztuki. To jest idealne połączenie. Podejście agresywne i dzieła sztuki. Dlaczego? Dlatego, że bierzecie tylko jedną osobę do pomocy. Tylko jedną. Tylko jedną osobę i zbieracie cały łup. Nieważne, czy to jest podejście z czachą, czy nie. Zawsze zbierzecie cały łup. Także jeszcze raz powtórzę. Podejście agresywne zawsze do dzieł sztuki i zawsze jedną osobę do pomocy. Dacie radę, naprawdę dacie radę. Po prostu posłuchajcie moich rad i to się naprawdę uda. Zbierzecie cały łup w dwie osoby, na spokojnie dacie sobie z tym radę w dwie osoby i już tylko od Was zależy, ile na tym zarobicie, bo od Was zależy, a ile dacie tej drugiej osobie. Możecie dać jej te dwadzieścia procent i to jest czterysta tysięcy, więc no umówmy się, kto by taką kasą pogardził. A dobra. Tak jak mówiłam, podejście agresywne do dzieł sztuki. Nigdy, przenigdy nie bierzcie podejścia agresywnego do złota bądź kasy. Tak swoją drogą to kasy się w ogóle nie opłaca robić, więc szukajcie tylko, tylko, tylko złota, e, tylko złota albo dzieł sztuki, ewentualnie diamentów, jeśli są dostępne. No ale tak, agresywne do dzieł sztuki idealne, do reszty nie. Wiecie dlaczego? Bo żeby to zrobić, potrzebujecie minimum dwóch osób, to naprawdę ogarniętych, żebyście, żebyście się zmieścili w czasie i jeszcze będziecie potrzebować maksymalnego hakera. To jest dodatkowa strata kasy. Nie róbcie tego, Nie ma potrzeby, naprawdę. Także jeszcze raz, podejście agresywne tylko do dzieł sztuki i bierzecie jedną osobę do pomocy. Dobra, dalej. E, przygotowania. Strzelec. Strzelca bierzecie najsłabszego. Najsłabszego. Kierowca najsłabszy. Haker? Nie, <laughs> nie najsłabszy. Bierzecie pięcioprocentowego hakera. E, on się nazywa Johan chyba? Tak, Johan. Johan, on wam daje dwie minuty. Dwie minuty na zgarnięcie wszystkich obrazów i to jest naprawdę wystarczająco dla dwóch osób, żeby zebrać wszystkie obrazy i uciec. Naprawdę da się i to nie jest trudne. Naprawdę <laughs> dacie radę, uwierzcie mi. A... Okej, dlaczego najgorszy strzelec? Bo to jest agresywne, więc no będziecie dużo strzelać, prawda? A to dlatego, bo zerknijcie sobie, co tam jest obok obrzyna. Widzicie? Tam jest S M G. Wy dostajecie S M G, nieważne jakiego strzelca wybierzecie, S M G zawsze będziecie mieli. A to jest wystarczająca broń, żeby poradzić sobie z tymi ochroniarzami, naprawdę. To jest w stu procentach wystarczająca broń. Jedyne co dodatkowo musicie zrobić, ale was to nic nie będzie kosztowało, musicie zrobić sobie dostawy da Gama i wtedy S M G to będzie jak jakiś jeden z lepszych karabinów. Naprawdę. Eee, kierowca. Nie trzeba wam najlepszego auta, naprawdę to jest w ogóle niepotrzebne do... Tak naprawdę, mm, jeszcze wam powiem tak. Czy kierowca, czy strzelec. Do każdego napadu bierzecie najsłabszych. Najsłabszego strzelca, najsłabszego kierowcę. To wam się nigdy nie przyda, żebyście wydawali na nich kasę. Naprawdę strata waszych, waszych pieniędzy. Jedyne, czym manewrujecie, no to haker. W zależności od tego, jakie podejście bierzecie i w ile osób je robicie. Okej. E, reszta przygotowań. E, ścieżki patrolowe, tak, zróbcie. To wam się przyda. E, na mapce będziecie mieli zaznaczonych ochroniarzy I to wam naprawdę ułatwi, żebyście wiedzieli, gdzie kto jest, kiedy wyjść, kiedy nie, kiedy poczekać. Bardzo ułatwia. Dostawy Dagana też wam bardzo ułatwią. Macie trochę słabszą broń, no S M G, no mówmy się, to nie jest jakaś super broń, nie? Ale z-, jak zrobicie dostawę Dagana, musicie zrobić siedem celów, siedem celów, e, unicestwić i wtedy mm, oni już nie mają, oni już nie mają tych, a, kasków na głowie. Tak, kask, w sumie to hełm, nie kask, ale dobra. Y, lecimy dalej. Informacje o ochronie. Informacje o ochronie to możecie zrobić sobie tylko jeżeli macie penthouse i jeszcze zrobicie jakieś misje tam dla pani Becker. E, co nam to da? Co, na, co by to nam dało? O, w taki sposób, bo tego nie robimy. To by nam dało tyle, że wiedzielibyśmy, gdzie są kamery. Ale my i tak już o tym wiemy, one przecież są zawsze w tym samym miejscu, wystarczy zapamiętać. I przy podejściu agresywnym przecież w ogóle na to nie patrzymy, gdzie jest kamera, bo no i tak wiedzą, że tam jesteśmy. A elektryczne wiertła. One są po to, żeby dostać się do skrytek, które są, e, w skarbcu, ale tam jest mało kasy i jeszcze w większości przypadków połowa z nich jest pusta. Także nie warto brać lepszego hakera po to, żeby sobie kilka skrytek otworzyć. Nie ma sensu. E, dalej, ładunki termiczne. A, dobra, to są, to są wymagane, e, przygotowania. Mm, wzmocniony pancerz, tak, to sobie zróbcie. Dzięki temu, y, będziecie mieli taki konkretny pancerz na sobie. To wam ułatwi podejście. Zróbcie to. A wiertło do kanalizacji. A tu jest ciekawostka. Tu jest ciekawostka, bo teoretycznie potrzebujecie tego wiertła, żeby, żeby wejść kanałami. Ale tylko teoretycznie, bo tak naprawdę nie robicie tego przygotowania, bo ono jest wam potrzebne tylko, oczywiście teoretycznie. Teoretycznie jest wam tylko <laughs> potrzebne do tego, żeby wejść kanałami. Ale jak nie zrobicie go i wybierzecie sobie później już na tablicy, że wchodzicie kanałami, to się okazuje, że możecie wejść. Nie potrzeba wam tego. Okej, kolejne przygotowanie. Przepustki. Wiecie co?
A, powiem Wam jedną rzecz. Najlepszym wejściem, e, do podejścia agresywnego, najlepszym wejściem do kasyna są kanały. Zawsze wybierzcie sobie kanały. Pojawicie się w tym miejscu, gdzie jesteście tuż obok wejścia do, yy, do skarbca. Naprawdę, będziecie tam tuż obok kilku gości do zestrzelenia, wchodzicie, rabujecie i sium, ziom i koniec. A, I jak już sobie obrabujecie mm, kasyno i będziecie chcieli wyjść na górę, no nie? To tam będzie jedyny moment, kiedy przepustki będą wam potrzebne. Ale jest jedna rzecz, bo możecie ich nie robić. Naprawdę, możecie ich nie robić. Tak naprawdę to ja ich nigdy nie robię. Wiecie dlaczego? Bo jeżeli już obrabowaliście sobie ten, to kasyno, no nie, i wychodzicie i, i chcecie teraz wyjechać na górę, wybieracie schody, no bo wiadomo, schody, zdrowiej. E, wybieracie schody, podejdziecie sobie tam do tych drzwi, no i poczekacie tak parę sekund, kilkanaście sekund i wiecie co? Przyjdzie do was ochroniarz, powie wam: siema ludzie, impra jest na górze, zapraszam, otworzy wam drzwi i was wpuści. Takie rzeczy, naprawdę. Nie róbcie przepustek. Okej, to może teraz takie lekkie podsumowanie. Strzelec, kierowca, bierzecie najsłabszych. Haker, bierzecie pięcioprocentowego hakera, Johana, macie podejście agresywne na dzieła sztuki, jedną osobę do pomocy bierzecie. E, przygotowania. Robicie sobie ścieżki patrolowe, dostawy Dagana i wzmocniony pancerz. Te trzy. Nie potrzeba wam wiertła, nie potrzeba wam wiertła do kanalizacji, nie potrzeba wam przepustek, ani wierteł elektrycznych, ani informacji o ochronie. Ok, dobra, to już teraz przechodzimy do, do kolejnej tablicy. I tutaj tak. Y, najprostszym wejściem dla podejścia agresywnego są kanały. Naprawdę, najprostsze wejście. Y, zaraz zobaczycie, gdzie, gdzie dokładnie się pojawicie. Jest to zaraz przy wejściu do skarbca. Y, wyjście. Lobby pracownicze. Według mnie też najprostsza lokalizacja, żeby wyjść z kasyna. Tak naprawdę, tak naprawdę to dla każdego podejścia to jest bardzo dobre wyjście. E, kierowca, y, nabywca, poziom wysoki. Zawsze, wszędzie, zawsze. Poziom wysoki.
Okej, no to lecimy już teraz chyba do samego napadu i będę wam na bieżąco komentować, co, na co i kiedy zwrócić uwagę. E, Do tej pory nie ma nic nadzwyczajnego, tak naprawdę wchodzicie, robicie rozróbę. Ochroniarze tak naprawdę będą się cały czas pojawiać, więc e, strzelacie, strzelacie aż do momentu, kiedy zostało wam tam, nie wiem, dwóch, maksymalnie trzech ochroniarzy i to gdzieś tam, wiecie, daleko, że ich jeszcze nie widać i wtedy biegniecie do tych paneli, otwieracie sobie i już się nimi nie przejmujecie po prostu. Wchodzicie do e, skarbca i, i rabujecie. I teraz skarbiec. Bardzo ważna rzecz. Zawsze najpierw umieszczacie ładunki termiczne. Będzie tam kilka paneli, na których musicie umieścić ten ładunek termiczny, żeby otworzyć sobie kraty, prawda, drzwi. E, także najpierw umieśćcie sobie te ładunki termiczne, żeby nie było tak, że nagle no, umieściliście sobie jeden ładunek, no i teraz czekacie, aż się wam drzwi otworzą. Nie. Umieścicie ładunek i możecie lecieć gdzie indziej i spróbować umieścić kolejny ładunek. Chyba że na przykład za tymi drzwiami nie ma po prostu obrazu, więc nie ma sensu. Yy, druga osoba robi dokładnie to samo. Najpierw umieszcza ładunek termiczny, dopiero później zbiera obrazy. I ważna rzecz, jak umieścicie ładunek, to przez kilka e, sekund nie jesteście w stanie ani umieścić kolejnego ładunku, ani zacząć zbierać yy, obrazu. Także to jest wasz czas tak naprawdę na to, żeby się przemieścić. Bo albo możecie stać w miejscu i marnować ten czas, albo możecie w tym czasie podbiec do innych drzwi, które trzeba otworzyć i umieścić ładunek termiczny. Także pamiętajcie, najpierw umieśćcie ładunki termiczne i sprawdźcie, czy za tymi drzwiami coś jest, bo często jest tak, są, jeszcze jedna rzecz, są zawsze cztery drzwi do, cztery ładunki do podłożenia.
Zawsze cztery. Ale nie zawsze za wszystkimi są obrazy. Nie zawsze za wszystkimi drzwiami do otwarcia są obrazy, także czasem się mogą trafić Wam trzy drzwi do otwarcia i jeden ładunek termiczny Wam po prostu zostanie ekstra. Także zwróćcie na to uwagę.
Hand on the wheel, got my pistons pumping, all eight hundred horses running. Oh, baby. one twenty-five in the middle of the night, got my engine thundering. Dream machine, racing queen, I'll take you wherever.
Okej, dobra, teraz wychodzimy z tego, e, skarbca. No i oczywiście tu się, y, zespawnuje kilku ochroniarzy, ale ci już nie będą się respawnować. Jak ich zabijecie, to już nowi nie będą się pojawiać. Y, I idziecie sobie do, do klatki słowo-, schodowej. I tu jest fajny trik, bo nie zrobiliście sobie przepustek, prawda? A tutaj trzeba przepustkę. Aha. Ale tak naprawdę wam tej przepustki nie trzeba, bo patrzcie. Zaraz przyjdzie ochroniarz i nam te drzwi otworzy. No i okej, jesteśmy już na górze. Teraz są dwie możliwości. Możemy od razu uciekać, albo możemy jeszcze wejść do dziennego skarbca. Znajduje się po prawej stronie, tutaj. E, żeby to zrobić, ktoś musi wejść do pokoju ochrony. Mm, on jest tam za tą wielką, e, szybą przed nami. I nacisnąć przycisk. I teraz ciekawostka, do pokoju ochrony prowadzą tak naprawdę tylko jedne drzwi. Bo jak zauważycie, po jakimś czasie pewnie, ochroniarze będą się gromadzić przed drzwiami do pokoju ochrony, ale nie przejdą przez nie. One wszystkie są zamknięte, prócz tych jednych, tych obok windy. Wszystkie inne są zamknięte, więc nikt nam nie wejdzie do tego pokoju. Jedyne co to musimy uważać, yy, musimy uważać na okna w drzwiach, bo przez te okna ochrona może do nas strzelać. Ale nie wejdzie. A to jest spore ułatwienie dla nas.
Okej, no to otworzyliście drzwi do e, sejfu dziennego. Wasz pomocnik już tam jest i zbiera łup. A wy co? A wy nie czekajcie w pokoju ochrony. W tamtym miejscu możecie być ostrzelani przez ochroniarzy i niepotrzebnie tracić łup. Wróćcie się tam do windy i spokojnie poczekajcie za tą dużą szybą, o której przed chwilą mówiłam. A, ona jest kuloodporna. Teraz macie już cały łup. Macie też łup z e, sejfu dziennego, no i teraz trzeba uciekać. Którędy? A to akurat nie tędy, co na filmiku, bo e, była aktualizacja i drzwi, te ostatnie drzwi tutaj, one będą zamknięte, one będą zastawione jakimś, jakąś szafką e, czy czymś podobnym i po prostu nie przejdziecie. Ale jest na to bardzo prosty sposób. Ech, po prostu obejdźcie windę. Kierujcie się w stronę windy, nie wchodźcie do e, pokoju ochrony, tylko idźcie dalej korytarzem, tam są kolejne drzwi i idźcie od razu w lewo. Będziecie w tym samym miejscu, co na filmiku. Teraz troszkę się postrzelacie i wychodzicie lobby pracowniczym. Okej, wyszliście już lobby pracowniczym. No i co teraz? Kierować się w stronę toru, czy iść w prawo? Obecnie po aktualizacji teoretycznie lepiej jest nam iść w prawo. Jest tam ponoć mniej a, ochroniarzy. Wybór, wybór należy do Was. Wydaje mi się, że lepiej od razu skręcić w prawo i iść wzdłuż płotu, niżeli przeskakiwać ten płot i, i wskakiwać na tor. No ale zdecydujcie sami. Okej, no i dobiegliście już do tej ulicy, przeszliście ochronę. I teraz pytanie, co zrobić? Otóż e, trzeba ukraść auto, po prostu. Ukradnijcie sobie pierwsze nadjeżdżające auto, nieważne jakie. Ukradnijcie je i uciekajcie, albo biegnijcie prosto do swoich pojazdów e, ucieczki. Wybierzcie po prostu to, co będzie w danej chwili najszybsze. Jak już będziecie mieli pojazd, to teraz znów trzeba wybrać.
E, są dwa najprostsze sposoby na to, żeby uciec policji. Możecie wjechać do kanału, dokładnie tego samego kanału, do którego wjechaliście, e, żeby rozpocząć cały napad. Wjedźcie tam i pojedźcie dalej. Po jakimś czasie policja przestanie was gonić. Ale jest jedno, jedna rzecz, o której muszę wam wspomnieć. Jeżeli wrócicie się, e, w pobliże kasyna, to nieważne, czy zrobicie coś złego, zaczniecie strzelać cokolwiek, czy policja was zauważy, nieważne. Policja i tak zacznie was od nowa gonić i dostaniecie pięć, dostaniecie pięć gwiazdek. Także niezależnie od tego, w jaki sposób uciekacie, nigdy przenigdy nie wracajcie w pobliże kasyna. Albo drugi sposób ucieczki, e, z napadu, czyli helikopter. On się znajduje w pobliżu kasyna. Mm, będzie dużo szybciej uciec helikopterem, jednakże sam dojazd do niego to będzie troszeczkę ryzykowna sprawa, bo, e, narażacie się wtedy na ostrzał policji. Mm, ale jeżeli zrobicie to dość sprawnie, to nie powinno być problemów. Może się zdarzyć tak, że go tam nie będzie. Dlatego, e, dobrze jest objechać go sobie takim troszeczkę łukiem i sprawdzić, czy ten helikopter tam jest, czy nie. Jeżeli go nie ma, to wystarczy, że pojedziecie dwie, trzy przecznice dalej i wrócicie. Wtedy on się zespawnuje tam i będziecie mogli uciec. Okej, na tym ten materiał się zakończy. Tak jak mówiłam wcześniej, y, jeżeli ten filmik się dobrze przyjmie, to zrobię też filmik o podejściu sprytnym i podejściu cichym. Opowiem jakieś ciekawostki, coś na co warto zwrócić uwagę, co pomoże Wam w napadach. Mm, no i tak, dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że cały materiał Wam się podobał i że przydał Wam się do napadu. Mm, także zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, suba. Dla mnie to jest bardzo ważne. Z góry Wam za to dziękuję. No i do następnego. Trzymajcie się. Cześć!